Cześć, dzień dobry. Nazywam się Olivier Janiak i jestem najstarszym pacjentem Unident Union, co widać nie tylko po siwiźnie, ale też po moich doświadczeniach związanych z tą kliniką i z tym wszystkim, co robi doktor Iwona Gnach-Olejniczak. A jak zaczęła się moja z nią historia? Historia przyjaźni, nie tylko leczenia, opowiemy Państwu za chwil parę. Moja historia z Iwoną zaczęła się wiele lat temu. Jak wspomniałem, prawdopodobnie jestem najstarszym jej klientem z tych, z tych kojarzonych. Myślę, że to jest dwadzieścia kilka lat temu. Byłem wówczas studentem na Wydziale Prawa i Administracji we Wrocławiu. No i to było moje miasto, moje studenckie miasto, a ponieważ matka natura nie dała uzębienia, które dawałoby szansę na uśmiechanie się do ludzi, no to szukałem z biegiem lat dojrzałości i samoświadomości pomocy w tej materii. Mój problem z uzębieniem polegał na tym, że kiedy byłem młodym chłopcem, miałem lat siedem osiem, kiedy rosły mi stałe zęby, to jeden z lekarzy zaaplikował mi antybiotyk, a efekt tego był taki, że moje szkliwo się nie wykształciło. Więc moje zęby wyglądały jak spiłowane brzeszczotem przez sam środek, a ta dziura, ta szczelina idąca przez cały pas uzębienia była jeszcze w kolorze żółtym. Więc uśmiech to nie była rzecz, która towarzyszyła mi w naturalny sposób, bo po prostu zakrywałem zawsze rękoma usta, no bo po prostu było mi najnormalniej w świecie wstyd. To był jeden wielki kompleks. Wtedy jeszcze nie było metod i narzędzi, kiedy mieszkałem w Krotoszynie, żeby to zmienić, albo tak mi się wydawało i kiedy już zarobiłem swoje pierwsze pieniądze na studiach, albo ze stypendium naukowego, albo z pracy dorywczej, którą wykonywałem we Wrocławiu w różnych klubach, barach, no to pomyślałem, że warto ten element rzeczywistości spróbować zmienić. Trafiłem do jednego doktora, do drugiego. Jakieś były na to pomysły, aż w końcu przy akademikach Kredka i Ołówek, chyba z buta, chyba z marszu, zapukałem do po prostu dentysty, który tam funkcjonował. Okazało się, że trafiłem na anioła. Okazało się, że trafiłem na osobę, która ma nie tylko gigantyczną empatię w sobie, ale przede wszystkim ma wiedzę, która na przestrzeni tych lat, od momentu naszego poznania po dziś dzień urosła do jakiejś rangi profesorskiej, mam wrażenie. Pamiętam, że wtedy za całą opiekę, za wstawienie takich licówek, ale nie porcelanowych, bo były poza moim finansowym zasięgiem, to były jakieś rzeczy z kompozytów zrobione, zapłaciłem jakąś furmankę z mojej perspektywy pieniędzy, ale każde pieniądze były warte tego, żeby móc się zacząć uśmiechać, albo przynajmniej próbować się uśmiechać, bo jak ktoś przez dwadzieścia lat swojego życia zakrywa swój uśmiech, bo się go po prostu krępuje, to uśmiechać do ludzi trzeba się nauczyć. Więc same zęby, które nadają się już do jakiejś formy prezentacji, nie wystarczą, bo trzeba mieć ten nawyk i o ile każdy z nas ma go w sercu, w środku, w sobie, w duszy, żeby wydobyć te dobre ludzkie emocje, no to sam efekt, że tak powiem, twarzowy, no trzeba do, do, dopracować. Więc pamiętam, jak po tej wizycie przez długie tygodnie przed lustrem trenowałem uśmiech, sprawdzałem, co jest naturalne, co, co nie. Więc wtedy moja góra uzębienia nadała się już do ekspozycji. Miałem też wtedy taki epizod, że próbowałem dorabiać jako model, o ile na wybiegu nie trzeba szczerzyć kłów, no to już przy różnego rodzaju sesjach zdjęciowych różne opcje mimiczne są fajne. One nie towarzyszyły mi, bo ja byłem jednowymiarowym, groźnym w spojrzeniu i w napięciu twarzy facetem, no bo nie bardzo miałem co pokazać w sensie uśmiechu i to wszystko się zmieniło od tego momentu, więc jeśli jest ktoś, kto jest odpowiedzialny za to, że potrafię się uśmiechać, że potrafię robić to szczerze, to bez wątpienia jest to Iwona. Minęło od tego czasu dwadzieścia kilka lat, jak wspomniałem. E, oprócz tego, że dziś mam jeszcze lepsze ogumienie na zębach, e, w sensie jakość uzębienia, bo mam licówki porcelanowe, mam też wyprostowany dół zębów, e, więc to był jakiś proces ortodontyczny, który krok po kroku zmienił nie tylko górną moją szczękę, ale i dolną, ale przede wszystkim zmienił moje życie. My sobie często nie zdajemy sprawy z tego, że zdawać by się mogło drobne zabiegi albo jakiś określony rodzaj podejścia do tego, co się z naszą twarzą dzieje i czy to dotyczy uśmiechu, czy jakiegokolwiek innego defektu, który nam w życiu przeszkadza, to warto spróbować go zmienić, znaleźć odpowiednich fachowców albo liczyć na szczęście, które mnie spotkało i poprawić sobie życie. Bo to jest absolutnie niewyobrażalna zmiana w moim życiu. Postaram się znaleźć nawet pierwszą sesję zdjęciową. To była sesja mody do magazynu Playboy, kiedy miałem zrobione zęby już przez Iwonę. I ja się uczyłem uśmiechu na tych zdjęciach i to widać. Co zabawne, na tej sesji występowałem z kolegą, modelem, ikoną polskiego modelingu wówczas, to jest Maciek Myszkowski, który także jest jednym z klientów Iwony. W ogóle tak naprawdę chyba ode mnie zaczęła się Iwony przygoda z tym show biznesowym światem. I chociaż kiedy dotykała mnie po raz pierwszy, byłem nikomu nieznanym studentem z Wrocławia, to potem z biegiem lat, kiedy ludzie widzieli efekty, jakość zmiany w moim uzębieniu, w moim uśmiechu, bo to lepsze określenie, to wszyscy pytali mnie, kto ci to zrobił, kto ci tak pomógł, kto odmienił twoje życie. I ta lista osób, które przekierowałem tutaj do kliniki Unident Union z dalekiej stolicy, z Warszawy, jest gigantyczna. Zaczęło się chyba wszystko od Tomka Jacykowa, bo w dwa tysiące pierwszym roku prowadziłem taki program Miss Polonia, Miss Polonia Start. Jedną z osób, która towarzyszyła mi w produkcji, był Tomek Jacyków, który no, uzębienie miał takie, jakby hulał w jego przestrzeni w ustach wiatr. Więc tam każdy ząb był w inną stronę, no jakiś turbodramat i pomyślałem sobie, że jak Iwona poradzi sobie z tym, co Tomek ma w ustach, zresztą on sam o tym myślał, to znaczy, że poradzi sobie z każdym przypadkiem. Udało się pomóc Tomkowi, który nagle też mógł się uśmiechać do świata, a nie zakrywać swoją zębową rzeczywistość. Potem kolejnych przyjaciół zasugerowałem, nie tylko pani doktor, ale przede wszystkim panią doktor Im, jako jakiś element i sposób ratunku. Trafił tutaj Kuba Wesołowski, mój przyjaciel, aktor. Potem siłą rzeczy zabrałem tutaj swoją żonę. Potem chyba skontaktowałem Natalię Siwiec te, też z Iwoną. No i okazało się, że te, tych zmian można dokonywać całe mnóstwo, że to nie jest już tylko no, pomoc, że tak powiem, stomatologiczna, ale że Iwona i jej ekipa rosnąca, rozrastająca się, wskoczyła też na inny level fantastycznych działań w zakresie medycyny estetycznej. Sądząc po moich zmarszczkach, po podkrążonych oczach, ten temat jeszcze mnie nie dotknął, ale z biegiem lat ja wzbraniający się przed tego typu zabiegami myślę sobie, że tempus fugit, czyli czas płynie i że może warto z nowych metod korzystać. Myślę, że do tych działań trudno mnie będzie namówić tak naprawdę, więc nie chciałbym zaprzeczać tutaj sam sobie, ale ja uważam, że można się starzeć po męsku z godnością, więc ten etap przekonywań i, i rozmów z panią doktor jest jeszcze wciąż przede mną. Natomiast naturalnego, pięknego uśmiechu, może naturalny weźmy w cudzysłów, ale pięknego uśmiechu nic nie zastąpi. Każdy, kto ma ten element zmiany odhaczony w, w C V, doskonale wie, że to jest najlepsza inwestycja. Bo to, co komunikuje nas ze światem, to nasze spojrzenie, ciepło w tym spojrzeniu, a potem uśmiech. I tak naprawdę możemy otwierać mnóstwo drzwi właściwym podejściem, uśmiechem właśnie i tym wszystkim, co wiąże się z tym pierwszym, ciepłym, serdecznym kontaktem. Jest jeszcze drugi aspekt dotyczący zdrowia, bo cała protetyka dentystyczna, stomatologiczna i wszystkie inne fachowe rzeczy, na których się nie znam, powodują, że po prostu możemy być zdrowi. Tak naprawdę od problemów z uzębieniem bierze się dziesiątki zmian w naszym organizmie. Z jednej strony to jest furtka do naszego świata, do naszego wnętrza, do naszego organizmu. Z drugiej jest to też taka estetyczna brama. Więc to jest taki pierwszy krok, który każdy, kto ma trochę świadomości w kontekście tego, jak się światu prezentować i jak być najlepszą w, w sensie zdrowia wersją siebie, powinien od tego elementu zadbać. Opowiedziałem o kilku osobach, które tu za moją sprawą trafiły, bo najlepszy marketing to jest marketing szeptany. Najlepszy marketing to taki, który jest przekazywany z uśmiechniętych ust do drugich ust i to jest najlepsza reklama też, bo jeśli ludzie widzą, że masz ten element błysku w sobie, takiej codziennej radości i kompleksów, których nie widać, to, no, to w, wtedy ten element takiego wiatru w życiowe żagle się pojawia. Myślę, że najlepszą rekomendacją tego wszystkiego, co się dzieje, to są uśmiechy tych zadowolonych klientów i nie tylko tych znanych, ale tej rzeszy, która no, no przychodzi tutaj, bo wie, że wsparcia stomatologicznego czy wsparcia związanego z medycyną estetyczną nigdzie w naszym kraju nie dostanie lepszego. Trudno mi powiedzieć, jakie plany miała Iwona. Pamiętam, jak się poznaliśmy, pracowała w gabinecie, który miał może ze sześć metrów kwadratowych, no może z dziesięć. Pamiętam też taką sytuację, bo leżałem tam przez parę godzin na fotelu rozmaitych osób, które się pojawiały. Jedna może być z tych osób potraktowana jako <laughs> anegdotę, bo nad moją głową e, słyszałem głos, jak się okazało później, jakiegoś księdza. I no, no, pa- różni pacjenci mają różne mm, e, problemy. E, Dentysta to też jest takie miejsce, gdzie trochę psychologicznie podchodzi się do relacji z pacjentem. To nie jest tylko sprawczość w, w zakresie tego, co jest tutaj, ale także majstrowanie trochę w głowie. To jest ten rodzaj otwartości, który mm, gdzieś e, trzeba wykorzystać, aby nawiązać dobrą relację no, no po prostu z pacjentem, żeby czuł się komfortowo, żeby czuł się bezpiecznie, żeby potrafił się w każdej sytuacji odnaleźć, ale przede wszystkim, żeby miał poczucie gwarancji, że jest w najlepszych z możliwych rąk. I co do tego, co do fachowości, chyba nikt wątpliwości nie ma, no, tych wszystkich osób, które tutaj pracują, na czele których jako osoba sprawcza i zarządcza stoi Iwona Gnach-Olejniczak, doktor, co warto podkreślić. No bo tu na każdym kroku widzimy jakość. Ona jest od każdego małego aspektu, od każdego detalu. Nie tylko to, co się dzieje w gabinetach, ale co się dzieje w lobby, we foyer, w tych wszystkich miejscach, gdzie spędzamy czas, żeby przygotować się na ten rodzaj przemiany. Tu wszędzie jest po prostu miło. To samo dotyczy personelu, który tutaj pracuje. Jakiejś takiej niewyobrażalnej jakości, z którą ja nie spotkałem się nigdzie na świecie. Wracając do twojego pytania, nie wiem, jakie pomysły na życie miała Iwona. Widzę, jak na przestrzeni tych wielu lat nieustannie się rozwija i nie tylko w kontekście zmiany lokali, ich położenia, wystroju i wszystkich tych innych elementów, bo to jest detal. Esencją tego wszystkiego jest wiedza, którą ona nieustannie pozyskuje. Jak się patrzy na ilość dyplomów, które gdzieś widać, to to są niekończące się kursy doskonalenia i rozwoju fachowego. To jest chyba najlepszy element takiej wewnętrznej potrzeby ciągłego rozwoju i nie tylko nadążania za nowościami, ale przede wszystkim dbania o jakość każdego aspektu.
Ja z otwartym sercem i pełną wiarą w to, że polecając Iwonę moim znajomym, daję im nie tylko super obsługę w postaci ludzkiej, tego emocjonalnego mm, zaopiekowania się człowiekiem, ale przede wszystkim miałem stuprocentową pewność, że to jest najlepszy adres, pod jaki warto trafić w Polsce, mając jakiekolwiek problemy, czy, czy ze zdrowiem, czy z samooceną, bo, bo, bo tutaj wiele się zmienia. Właśnie te elementy. Nieustanne rozwijanie się, zdobywanie wiedzy, cały czas poszerzanie swoich horyzontów, to to są te elementy, które sprawiają, że masz do czynienia z fachowcem, który nie przestaje się rozwijać. I to jest coś, co ja w Iwonie podziwiam. Możemy to sprowadzić do skali rozwoju, że zaczynała w gabinecie, który miał dziesięć metrów kwadratowych. Dziś jej klinika ma kilkaset, ale to są tylko wnętrza, to jest tylko powierzchnia. Natomiast myślę, że w symboliczny sposób ten rodzaj przeskoku pokazuje, jak gigantyczną pracę ona wykonała na przestrzeni lat i jak gigantyczną pracę wykonuje wciąż, chcąc no, i dla swoich klientów, ale też dla poczucia, że tworzy jakość, wykonać. Myślę sobie, że ktoś, kto ma tyle energii, ktoś, kto potrafi zarażać nie tylko swoją wiedzą, ale też takim ludzkim podejściem, optymizmem i mm, z jednej strony poczuciem, ale też potrzebą jakości, to sky is the limit. Ja myślę, że takie miejsca jak to, w którym jesteśmy, czyli klinika Unident Union, obroniłaby się w każdym miejscu na świecie. Czy to byłaby Marbella, czy to byłoby Miami, to mogłaby to robić. Jest jeszcze jedna rzecz i to jest mój apel do szanownej pani doktor, żeby w tym pędzie ku doskonałości znaleźć też miejsce na zatrzymanie.